Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Widzicie Państwo miejsce takie docelowe, czyli wróciłem na chwilę do domu, na jeden dzień tylko. I od razu niespodzianki, tutaj instrument nie gra, tam komputer źle działa, coś mi bzyka w programie, no ale posklejałem to wszystko plastrem, jakoś drutami się udało <laughs> wszystko posztukować, zobaczymy, jak będzie. Słuchajcie, z spraw porządkowych, przepraszam, nie było imienin wczoraj, to mi pan Infernus zwrócił uwagę w YouTubie, że powinny być imieniny. Oczywiście kiedyś były problemy z imieninami, że to, a teraz Państwo sobie nie wyobrażają bez imienin. Przepraszam, pan Andrzej Wodecki dołożył to na YouTubie dla Państwa z Facebooka, wszystkich, którzy mieliby ochotę <laughs> zorientować się, kto miał imieniny wczoraj, to odsyłam do YouTube'a. Moi drodzy, bałem się po prostu, że wczorajszy odcinek będzie tak strasznie długi, że Państwo do imienin nie dotrzymają. Wracamy do naszych baranów, że tak powiem. Dowiedziałem się, że Jarosław Kaczyński grasował na Podlasiu ostatnio. No i stamtąd się wywodzi wspaniały temat do memów i do różnych opowieści dziwnej treści, mianowicie <laughs> euro 3 złote, no i takie tam. I Państwo pozwolą, że powrócę do tego, bo cały weekend był artystyczny. A teraz? No trzeba. Żeby chytrze, ale z klasą zmylić przeciwnika, wyjść naprzeciw naszym czasom, ważna jest taktyka. Jak zasiejesz, zbierzesz plony, nastaw muszle uszne. Tutaj jest niezastąpiony prezes partii słusznej. Myli fakty, gubi wątek, mowy ma do bani. Z przodu koniec, gdzie początek, wszystko mu się chrzani. Lecz to tylko zmyła posła zada bobu ptaszkom raz, krajowym wrogom dosra dwa, także niemiaszkom. Dzięki panu Kaczyńskiemu, który dzierży berło i ustalił bez problemu kurs 3 złote euro. Szkopy wielce się stroskały Jarkiem na upale i tym, że mu euro stoi tak mało wspaniale. Stres wynikły z zatroskania sprawi, że wymiękną, potem skręcą się ze śmiechu, aż ze śmiechu pękną. Co pęknięty Niemiec może złapany we wnyki, gdy go śmiechem skończy orzeł. As naszej taktyki.
No znowu się zrobiło długo, więc piorunem imieniny 4 lipca obchodzą Aggeusz, Alfred, Andrzej, Atanazy, Aurelian, Berta, Elżbieta, Hiacynt, Innocenty, Jacek, Jacenty, Józef, Julian, Malwin, Malwina, Odo, Ozeasz, Patrycjusz, Patrycy, Piotr, Teodor, Udalryk i Wielisław. I wszystkiego dobrego oczywiście Państwu, wczorajszym solenizantom także. Kłaniam się serdecznie jubilatom dostojnym. Zapraszam naturalnie do patronowania, do współpracy, do klikania. Cieszmy się sobą. Kłaniam się, do zobaczenia, do jutra.